Fryderyk. Obudziły cię promienie słońca i stojąca nad tobą Betty, z założonymi rękoma. I cała uśmiechnięta.
No witaj, Betty. Co dzisiaj na śniadanie?
Rzuciła ci coś na pierś. Jest to patyczek.
To znaczy, ja tak troszkę zdziwiony podnoszę ten patyczek i go oglądam. Co to w ogóle jest?
Test ciążowy.
No i co z tym testem ciążowym?
Pozytywny.
Będę miał potomka. <laughs>
Mówi tak. Twoi przyjaciele odjechali no kilka minut temu, a ty sobie leżakowałeś przez te kilkanaście godzin. Więc może jeszcze ich dogonisz.
Niedobrze, niedobrze. No ale no cóż, to warto było, Betty, warto było. A propos, jak ja spałem, to coś się wydarzyło ciekawego?
No troszkę przykro mówić, ale jeden z waszych zginął.
O, a kto zginął?
Jak on miał... Christopher?
Christopher. A czemu się u nas zajmował w drużynie? Bo tak troszeczkę przez noc zapomniałem.
No przyczepił się do reszty, jak po tym jak go uwolniliście od gangerów.
A, tak. Już pamiętam, co się stało, już pamiętam. No cóż, wstaję, ubierę, zakładam te swoje rzeczy, zabieram te swoje spluwy, zakładam swój pas, wkładam swojego kolta do kabury, szablę przy lewym boku. No i wstaję i schodzę na dół i podchodzę do lodówki, biorę, nie wiem, jakąś picie, wodę, jabłko, po prostu cokolwiek, bo coś czuję, że chyba Betty mi polała wczoraj w nocy.
No znajdujesz coś takiego.
No to spożywam, czy tam piję, cokolwiek tam znalazłem.
No spoko.
I tak idę na... Gospoda jest już, karczma jest już otwarta, czy nie?
No jest już tak po 12.
Aha, czyli już otwarta. No dobra, w porządku. Siadam wygodnie za stołem, jednym w tej karczmie i rozmyślam, co dzisiaj powinienem teraz zrobić.
No spoko wyszła również Betty zaczyna się krzątać za tą ladą, obsługiwać resztę klientów.
Tak patrzę na tą Betty. Wiesz co, Betty? Jest jedno, no ale no skoro mówisz, że już test jest pozytywny, to trzeba jakoś to załatwić. Wiesz co, wołaj burmistrza, spiszemy umowę.
Jeszcze raz powiedz.
Słuchaj Betty, spiszemy umowę i zrobimy tak. Słuchaj, bo nie, pewnie wiesz, że teraz ja jestem jednym ze współwłaścicieli tego domu, co dostałem po burmistrzu, nie?
Znaczy wiesz, Eddy się już zgodził na to, że będzie ojcem chrzestnym.
Aha, no dobra, w porządku, w porządku. Ale znaczy, słuchaj, Betty, ty wiesz, że ten dom teraz jestem współwłaścicielem po części tego domu.
No wiem.
Słuchaj, to weź zawołaj Lucky Luka, spiszemy umowę i przekażę ci własność tego domu na ciebie. Może być?
To nie masz zamiaru tu zostać?
Wiesz co, mam zamiar tu zostać, ale nie będzie mnie przez dłuższą chwilę, a jeżeli zginę, czy nie daj Boże nie wrócę, gdzieś tak około w przeciągu 2 miesięcy, to znaczy, że zginąłem i dom jest twój. Znaczy ty jesteś po części współwłaścicielem tego domu.
No cóż, myślę, że Lucky Luke uwierzy na słowo.
Wiesz co, nie, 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 nie. Otóż Betty, jestem... Ty w ogóle wiesz, skąd ja jestem?
Więc z Appalachów, tak?
Tak, jestem z Appalachów. A tam szlachcice bardzo lubią się sądować o czyjąś własność i słowa nie zawsze są tam mile widziane, bardziej mile jest widziany papier, dobra. Wołaj Lucky Luke, spiszemy umowę.
Ech, no dobrze. I mówię tak, Jennifer, pójdź po pana Luka. Po 5 minutach...
A, Jennifer, i powiedz mu jeszcze, żeby przyniósł długopis i kilka kartek papieru, spiszemy umowę.
No widzisz, jak moja Jennifer wybiegła z baru i po 5 minutach wróciła z Lucky Luke'em.
Lucky Luku, skoro ty jesteś tutaj burmistrzem, chcę spisać umowę. Umiesz pisać?
No a jak, umiem. Nabazgrał coś i postawił ci pod nos.
Aha, no dobra, w porządku, dobra. To więc weź długopis do ręki i wpisz mnie, no, ten, no jak to się nazywa, treść umowy. Więc tak. Ja, Fryderyck MacKennevic, to jeszcze w imieniu moich kumpli, jeszcze Eddy, John i Mike, jesteśmy właścicielami domu poprzedniego burmistrza. Jak się nazywa poprzedni burmistrz?
On był... Bruce Collins.
Bruce. Poprzedniego burmistrza Bruce. I otrzymaliśmy go od ciebie, Lucky Luku. Zapisujesz to wszystko, prawda?
Tak, tak, tak.
Tak, tak. I ja jako Fryderyk MacKennevic dzielę swoją, jakby powiedzieć, udział w tej budowli i po części przekazuję odpowiedzialność prawną na Betty. Betty, masz jakieś nazwisko, czy nie masz?
Betty Millhouse.
Przekazuję odpowiedzialność prawną na Betty Millhouse i w wyniku mojej śmierci otrzymuję całą moją współzależność i współużytkowanie tego domu. I teraz daj Lucky Luke'u, ja to podpiszę i ty masz, Betty, to podpisz. To, żeby po prostu był ten dokument prawny. Że jak coś by mi się stało, jakbym nie wrócił w przeciągu 2 miesięcy.
No Betty podpisała. Papier został wręczony tobie do rąk.
Podpisuję tak samo i ty jeszcze, burmistrzu, chciałem, żebyś to podpisał jako notariusz i jako burmistrz tej miejscowości, żeby było wszystko wiadomo.
No okej. I podpisał.
No to dobra, no to teraz jedna sprawa załatwiona. Słuchaj, Betty, albo ty, Lucky Luke'u, czy wy wiecie dokładnie, gdzie pojechali ci moi współtowarzysze?
No jak? Przecież im pomagałem zmontować te blachy do samochodu, co znaleźli. Ale ty nie wiesz. Jakieś przyczółgali cacko przedwojenne z... no, z północy. I udali się przez Clearview, o ile dobrze pamiętam.
O!
Więc cały czas prosto jak strzelił tą drogą autostradą 69 i powinieneś ich znaleźć.
Przez Clearview. Mhm, no dobra, w porządku. A propos, jak spałem, to nie wiem, to może jakiś samochód wpadł ci do rąk, albo jakiś dodatkowy koń, czy coś ten deseń?
Niestety nie, ale wiesz, Bishop się zaoferował.
Znaczy się co, mam iść do Bishopa i z nim pogadać, tak?
Cóż, jakby to krótko mówiąc, może po prostu powiem to jego słowami.
No dobra, no to mów, Lucky Luke'u.
On i Mariusz chcą pojechać razem z tobą.
Aha, no dobra, w porządku, w porządku.
Bishop stwierdził, że kosmiczne równiny są niebezpieczne dla zwykłego chłopczyka z Appalachów.
Aha. Aha, no cóż, doceniam jego troskę. Doceniam, doceniam. No dobra, no to chodźmy do tego Bishopa i pogadajmy z nim o co dokładnie mu chodzi.
No i wyszliście tak przed ten bar razem z Lucky Luke'iem i on tak jeszcze ci mówi: ty, ale pamiętaj, jak wrócisz, to Betty się zajmuj.
Słuchaj, a po co Lucky Luke'u spisaliśmy tą umowę? Po to, żeby jakby mi się coś stało, to ona przejmuje współodpowiedzialność i otrzymuje ten dom. I tam może zamieszkać z Jennifer.
Ja wiem, ja tylko mówię, żebyś pamiętał.
No dobra, nie martw się, przecież wrócę. Zresztą Zresztą powiem ci o Lucky Luke'u w sekrecie, że mam kilka planów odnośnie twojej miejscowości, żebyśmy musieli poprawić rolnictwo, handel, załatwić kilka dodatkowych maszyn rolniczych, jakiś przemysł tutaj uruchomić, może kilka prymitywnych warsztatów do wyrobu broni i amunicji i byśmy ten Smallville przekształcili w Bigville.
Haha, dobry pomysł. Ale wiesz, teraz muszę zająć się moimi sprawami. Ostatnio udało nam się troszkę jedno pole powiększyć, trzeba posiać, wiesz. Udaj się do Bishopa, myślę, że tam się już dogadacie.
O! No dobra, no to teraz idę do tego kapłana ateisty, czy księdza ateisty, jak tam, <laughs> co on tam odprawia?
No to chodzisz do kościoła i nie widzisz klechy w środku, jednak czujesz dym.
Coś tutaj może płonąć albo pali jakieś kadzidło. No dobra, chodźmy za tym zapachem.
Ewidentnie coś płonie za budynkiem.
O kurczę, dobra, biegnę tam.
Biegniesz i widzisz klechę, który dolewa benzyny do dołu.
Hej, kaznodziejo, co ty tam palisz?
Jak to co? Tego nazistę, co go ostatnio ci no twoi przyczółkali tutaj.
Zaraz
Widzisz, jak w dole płonie praktycznie nagie ciało Christophera.
No cóż, był skurwielem, był zdrajcą, to i tak nawet przesadziłeś z tym pogrzebem, z tym całopaleniem.
Ja, widzisz, nie chciałem, żeby mutki się zleciały.
No, w sumie, z drugiej strony masz rację. Z drugiej strony masz rację. Lepiej spalić to truchło, niż <laughs> żeby później mutanty miały się na nim pożywić. Żeby były jeszcze bardziej potworne niż do tej pory były. Wiesz, złe mięso, zła krew, rozumiesz?
No, rozumiem, rozumiem. Miejmy nadzieję, że jego Bóg go przyjmie.
Słuchaj...
<laughs>
<laughs> Kimkolwiek ten Bóg jest. A no cóż, Chris, Bishopie, powiedz... Zaraz, zaraz.
To nie jest Bishop.
Przypomnij mi, kaznodziejo, jak miałeś na imię, bo troszeczkę zabalowałem ostatniej nocy.
No nie pytałeś, Andrew jestem.
A, Andrew, słuchaj Andrew, najprawdopodobniej to gdzieś za 9 miesięcy robotę będziesz miał.
A, te, chrzest, słyszałem.
Dokładnie, dokładnie, Andrew, dokładnie. Słuchaj, słyszałem podobno, że ty coś ze mną pogadać chciałeś.
Ja? Bishop chciał, nie ja.
No tak mi Lucky Luke. A, Bishop chciał, a. Tak. Ale słuchaj, a ty handlujesz jakimiś chemikaliami, medpakami albo coś? Wiesz, podróż wyruszam i coś by mi się przydało.
Powiedzmy, że za butelkę dobrego piwka mogę ci coś odsprzedać.
No wiesz, nie lubię kupować kota w worku, to powiedz mi, co dokładnie byś mi chciał sprzedać?
Na stanie mam kilka bandaży. I tak myślę, że za dobre piwerko 3 oddam rolki. 3 rolki oddam.
Mówisz, że za bimberek chcesz. Poczekaj, zajrzę do swojej torby.
O.
Słuchaj, akurat dobrze tak się składa, bo mam butelkę whiskacza. Dogadamy się?
O, za łyskacza to coś ekstra dorzucę. <laughs> Klecha wszedł do kościoła tylnym wejściem.
No to dobra.
Poprowadził cię na zachrystię i z szafeczki wyciągnął foliową torebeczkę z 3 bandażami, z 3 rolkami i do tego środki przeciwbólowe.
O, nieźle, nieźle. Zaraz, Klecho, to są te painkillery?
No.
Aha, to ile chcesz mi tych tabletek dać?
No 3 są w tym pudełeczku, nie?
Dobra, no to więc tak, kilka bandaży i te trzy tabletki, tak?
No. Ty, a słyszałeś, jak ten wasz medyk zawalował ostatnio?
Nie, a gdzie on teraz jest?
No to... <laughs> Skacowany na pewno, pojechał z nimi, nie? Ale upił Lucky Luke'a, upił Bishopa, upił Cecyla i upił mnie jeszcze, nie?
O kurde, ale było picie.
Jedyna osoba, której nie przepił, to był Mariusz. <laughs>
Ja pierdzielę. Koń, który może więcej wypić od człowieka. Ach, cóż za niesamowita historia.
No Klecha wziął od ciebie ten cały bimber i praktycznie wypił go jednym łykiem.
Wow, ty też masz, widzę, gardziel, Klecho.
<laughs> A widzisz, tamten farta miał.
No to dobra, to dzięki za bandaże, dzięki za lekarstwa. Zobaczę, co ten wasz wariat chce ode mnie. No i idę do tego bishopa.
Stoisz przed domkiem Bishopa.
Pukam, puk, puk, puk.
Hasło!
Ziemniak.
Źle!
Jajko?
Pierwiastek z jamnika, ty głupcze!
Ziemniak.
Nie!
Kanapka.
Nie!
A ile jest pierwiastek z czterech?
Jamnik!
Okej, mogę wejść.
Nie!
Słuchaj, jeżeli ja nie mogę do ciebie wejść, panie Bishopie, to ty nie możesz do mnie wyjść na zewnątrz. To się może dogadamy, że ja cię wpuszczę na zewnątrz, a ty puścisz mnie do wewnątrz. Może być?
Mariusz, co o tym myślisz? Słyszysz, jak koń wewnątrz prycha. Drzwi się otworzyły, został wystawiony garczek.
Aha, rozumiem. Zakładam ten garczek, <laughs> mimo że na mój kapelusz i wchodzę.
No i wchodzisz. Siedzisz w domu. U Bishopa.
A propos, jak tam twoja mikrofalówka?
Robi wybuchającą kukurydzę.
O, to się chwali, to się chwali. Słuchaj, podobno coś ode mnie chciałeś, Bishopie.
Tak. Ja wiem, że ty musisz iść do kolegów, tak?
Tak, tak, muszę iść do kolegów.
I to jest kawałek drogi, tak? Duży kawałek.
Tak, tak, panie Bishopie, tak.
To ja pojadę i Mariusz też. Będziesz szybciej.
Znaczy, chcesz mi powiedzieć, że masz powóz, tak?
Nie, mam Mariusza.
Znaczy, we dwóch na jednym koniu?
Tak. I na magicznej stajence.
Magiczna stajenka. Dobrze, dobrze, to pokaż mi tą magiczną stajenkę.
Poprowadził cię gdzieś daleko poza osadę i pokazał ci, no, zakryty płachtą powóz na dwie osoby.
Powóz na dwie osoby, ale znaczy się, czy tam jest miejsce, żeby można było te swoje
Tak, jest skrzynka z tyłu.
Aha, no dobrze, czyli więc tak zaprzątniemy w to Mariusza i pojedziemy do moich kolegów, tak?
Tak.
Aha, a czy masz w ogóle jakąś broń, żeby się bronić? No bo wiesz, tam po drodze na tych wyżynach kosmicznych, czy jak ty to tam zwiesz, panie Bishop, to są no tacy nieprzyjemni ludzie.
Się nie bój, Bishop umie się bronić.
Ale czym się bronisz, panie Bishop?
Niespodziewanka.
Niespodziewanka. No dobrze, w porządku, w porządku.
Kiedy jedziemy?
Wiesz co, na razie pójdę do Lucky Luke'a i mu zrobię z nim kilka handelków i może wtedy pojedziemy.
Dobrze. Jest tak 13, jeżeli chciałbyś wiedzieć.
No dobra, w porządku, to ja do Lucky Luke'a i chcę tam kilka handelków z nim porobić.
No co tam, Fryderyk? Czego trzeba?
Więc tak, drogi Lucky Luke'u, interesuje mnie kilka rzeczy. Może jak teraz przepędziliśmy tych gangerów, to może znajdziecie więcej rzeczy, więc tak. Amunicja do Magnum 44. Ile masz sztuk amunicji?
Oj, to nie tu. Już mówiłem twoim znajomym, że jedyna broń, amunicja, jakie mamy, to samoróbki i to, co od was dostaliśmy.
Aha, samorób. A z żadnych naboi nie macie?
No niestety.
Słuchaj, a jest może u was jakiś kowal? Znaczy, czy jest u was jakiś kowal, który, jakby powiedzieć, wyrabia różne, że tak powiem, broń ostrą albo coś ten deseń?
Oj, naprawdę nic.
Oj, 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 oj.